Siemano moi drodzy, z tej strony Dukat. Dziś pokażę Wam i omówię, jak działa zaklinanie przedmiotów. Jest to bardzo ważny element endgame'u, dzięki któremu można zmaksymalizować efektywność swojego buildu, a zarazem czasami bywa to po prostu studnia bez dna w Diablo Immortal. Dlatego zapraszam do oglądania. Zaklinanie, albo tak bardziej światowo enchanting, to typowo endgame'owy feature pozwalający zmienić jeden atrybut, czy jak kto woli magiczny afiks legendarnego lub zestawowego przedmiotu. Tak jak widzicie, można tego dokonać u kowala, ale tylko pod warunkiem, że mamy wymaksowane rangi tych wszystkich ośmiu głównych legendarnych przedmiotów. Obecnie maksymalna ranga tych przedmiotów to trzydzieści i dopiero wtedy, kiedy wszystkie te przedmioty wbijecie na tą maksymalną trzydziestą rangę, to pojawi Wam się tutaj u kowala opcja zaklinania. Wcześniej po prostu nie będziecie jej mieć tutaj na liście, nie będzie to wyglądało tak, że jest nieaktywna, po prostu jej tu nie będzie. Dopiero kiedy wymaksujecie sobie te legendarne itemy, to pojawi się ta opcja zaklinania. Kiedy mamy już dostępną tą opcję, no to wybieramy sobie interesujący nas przedmiot zestawowy albo legendarny i następnie klikając guzik zaklinanie wybieramy sobie, który magiczny atrybut chcemy zamienić. W każdym przedmiocie możemy zamienić tylko jeden atrybut i tak jak widzicie, kiedy ja już tutaj użyłem tego zaklinania na klacie, to pozostałe te atrybuty są już nieaktywne w tym zaklinaniu. Mogę zmieniać w dalszym ciągu tylko ten jeden wybrany, który już kilkukrotnie zaklinałem. Po wybraniu interesującego nas atrybutu do zmiany będziemy mogli podejrzeć, mamy tutaj taką listę potencjalnych magicznych atrybutów, które możemy wylosować w jego miejsce. Każdy z tych potencjalnych atrybutów ma takie samo szanse na wylosowanie i jest to stuprocentowo R N G. No i dodatkowo, tak jak widzicie, każdy z atrybutów yy, może mieć różne wartości tych bonusów, te procenty i to również jest losowe. W tym miejscu warto zaznaczyć, że te magiczne afiksy pochodzące od bossów piekielnego relikwiarza, czyli głównie z tych itemów ze strażowania, nie mogą zostać podmienione na inne. One nie biorą udziału w tym zaklinaniu. No i teraz tak. Każdorazowe zaklęcie wygeneruje nam dwa nowe magiczne atrybuty z tej dostępnej listy i wtedy będziemy mogli zdecydować, czy chcemy zachować ten pierwotny atrybut, czy też zdecydować się na jeden z tych dwóch nowych. Ja zresztą zaraz pokażę Wam, jak to wszystko wygląda w praktyce. Ale przejdźmy może sobie teraz do kosztów samego zaklinania, bo generalnie powiem Wam, że nie jest to tania zabawa. Pierwsze zaklęcie kosztuje nas trzy płynne odłamki, sto sztuk pyłu i pięćdziesiąt tysięcy golda.
Każde następne zaklęcie kosztuje nas sześć płynnych odłamków, dwieście sztuk pyłu i sto tysięcy golda. I ta cena już jest później niezmienna. Czy będziemy zaklinać dwa, trzy, pięć, dziesięć, piętnaście razy, zawsze będzie to, za każdym razem będzie to taka sama cena. Oprócz tego, jeżeli chcielibyście zmienić atrybut specyficzny dla waszej klasy postaci, czyli ten do skilli, no to kosztuje to dodatkowo dziesięć sztuk esencji grozy. I tu wydaje mi się, że jest to tak za każdym razem. Zaraz sobie to przetestujemy. Sądzę, że po pierwszym zaklęciu, jeżeli nie trafię, e, tego skilla, który chcę, to tutaj wzrośnie na do sześciu sztuk odłamków, tutaj do dwustu sztuk pyłu, tu do stu tysięcy golda, ale te dziesięć legendarnych, e, dziesięć esencji grozy zostanie bez zmian. I teraz tak. Po wejściu w każdy item, zaklinanie poszczególnych itemów, na samej górze mamy taki licznik zaklęć, który pokazuje tylko to, ilukrotnie dany item próbowaliśmy zaklinać. I tak jak widzicie, ja mam takie, których jeszcze nie zaklinałem, ale na przykład, e, żebym trafił ten atrybut, na którym mi zależało, no to klatę zaklinałem aż dwadzieścia dwa razy, więc łatwo możecie sobie przeliczyć, ile tych materiałów poszło na zaklęcie tego jednego itemu. Oczywiście, jeżeli będziecie zmieniać te itemy legendarne, wydropicie jakiś lepszy, inny, no to te magiczne atrybuty nie przechodzą, tylko po prostu zostanie ten itemek podmieniony na ten nowy. No i jeżeli nie będą wam pasowały tam magiczne atrybuty, no to również zaklinanie trzeba będzie zaczynać od nowa, więc no troszkę to wszystko kosztuje. A jeszcze może wspomnę o tym, że, e, te surowce potrzebne do zaklinania można jedynie wyfarmić w grze. Z tego co wiem, nie ma opcji, żeby je kupić na markecie czy w sklepie, więc, y, nie jest to opcja pay to win, tylko bardziej taka, która wymaga dużo czasu i zaangażowania w grę. Przejdźmy może teraz do tego, jak zaklinanie wygląda w praktyce. Ja sobie może spróbuję tutaj, y, zmienić ten atrybut magiczny, czyli te zmniejszone obrażenia, no najlepiej na czas działania korzystnych efektów. Tak jak widzicie, już próbowałem dziesięciokrotnie to zrobić. Y, Muszę tak to robić tylko, żeby jeszcze, y, zostało mi materiałów, surowców na to zaklęcie tego atrybutu specyficznego dla klasy, więc zobaczymy kilkukrotnie. Spróbuję sobie ze dwa, ze trzy razy wylosować tutaj ten nowy atrybut. Jeżeli nawet się nie uda, to przejdziemy do mm, drugiego itemu, gdzie będę zmieniał atrybut klasowy, bo wtedy też zobaczymy, jak tam zmienia się cena tego zaklinania. Także lecimy. No i tak jak widzicie, pojawia się, y, takie ostrzeżenie, że wybrany magiczny atrybut zostanie zaklęty. Ja zaznaczę, żeby on mnie ponownie dzisiaj nie pytał. I ciach.
No i mamy pierwotny atrybut, nowy atrybut jeden, nowy atrybut dwa. Ja tutaj oczywiście trafiłem to, co chciałem, czyli czas działania korzystnych efektów wydłużony o cztery i pół procent, więc zastępuję sobie to, ten stary atrybut tym nowym i w tym momencie już itemek ma zmieniony ten magiczny atrybut. Zerknijmy teraz, jak to będzie wyglądało w przypadku atrybutów specyficznych dla klasy. Ja tutaj sprint zostawię, zamienię sobie tąpnięcie. No i tak, chciałbym trafić trąbę powietrzną, gniew berserkera, coś z tego najlepiej. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ciach. Zakląć można tylko jeden magiczny atrybut, to jest to, o czym Wam mówiłem na początku, a po potwierdzeniu nie można dokonać zmian. Czyli jeżeli teraz potwierdzę, wybrałem sobie tutaj tąpnięcie. Jeżeli teraz to potwierdzę, wykonam jedno zaklinanie, to już później nie będę mógł zmienić tego wybranego atrybutu. Pierwotnie mamy tąpnięcie. Tu wylosowałem nieśmiertelny gniew, a tu trąba powietrzna. No to biorę trąbę powietrzną, bo jest to pod mój główny build. I tak jak widzicie, mam zmieniony ten atrybut. Cena zachowała się tak jak mówiłem, czyli te dziesięć esencji grozy zostały bez zmian, pozostałe surowce wzrosły dwukrotnie i teraz już każdy kolejny, każda kolejna próba będzie kosztowała tyle samo. Także tak jak wspominałem już kilkukrotnie, może się udać tak jak u mnie za pierwszym razem, ale tak jak widzieliście, tutaj chyba zaklinałem jedenaście razy, klatę zaklinałem dwadzieścia dwa razy. Nie wiem, co tu jeszcze było. Akurat pozostałe mi tu chyba pasowały wszystkie atrybuty. Oczywiście y, dokładnie tak samo dzieje się w przypadku y, przedmiotów tych zielonych. Działa to na tej samej zasadzie. Ja akurat pokazywałem Wam na tych legendarnych, ale dokładnie tak samo działa to na przedmiotach zielonych. No i na koniec może jeszcze takich kilka wskazówek ode mnie. Generalnie radziłbym Wam się skupić na tym, żeby zaklinać, zaczynać zaklinanie od tych przedmiotów, które zostaną w Waszym buildzie jak najdłużej. Czyli jeżeli wbijecie nowy poziom trudności, no to nie zaklinamy od razu. Poczekajcie, jak już będą dropić przedmioty z fajnym W B, już sobie jakoś tam to dozbieracie, wtedy dopiero można zacząć bawić się w zaklinanie, żeby dopasować te magiczne atrybuty jak najlepiej pod wasz build. Ja generalnie głównie radziłbym się skupić oczywiście na zwiększeniu szansy na trafienia krytyczne i wydłużeniu czasu działania korzystnych efektów, no bo to jest, to się sprawdzi wszędzie, w każdej klasie i w każdym buildzie. No i plus oczywiście próba złożenia jakiegoś setu z tymi atrybutami specyficznymi dla klasy, żeby tam chociaż ze dwa czy ze trzy itemy miały te same magiczne atrybuty, bo to również da fajnego boosta.
Niestety nie ma żadnej metody, która by zwiększyła szansę na trafienie wybranego magicznego atrybutu, no po prostu trzeba losować aż do skutku. Jeżeli macie ograniczoną ilość surowców, no to również radziłbym wybrać sobie jakiś taki atrybut docelowy, ale jeżeli traficie jakiś inny, który również będzie się sprawdzał lepiej niż ten, który macie akurat na danym przedmiocie, no to też warto go po prostu zastąpić i na przykład odczekać trochę z kolejnymi podejściami, aż uzbieracie niezbędną ilość surowców. No i jeśli chodzi o zaklinanie przedmiotów, to myślę, że to by było na tyle. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, jakieś wątpliwości, to oczywiście dajcie znać w komentarzach. Jeżeli jest jakiś temat, który chcecie, żebym poruszył na kanale, to również dajcie mi znać o tym w komentarzach. A tymczasem, jeżeli podobał Wam się ten dzisiejszy taki guide, przewodnik, film instruktażowy, to zostawcie łapę w górę, subskrypcję na kanale. A na dzisiaj to wszystko. My widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!